Czasami ludzie się dziwnie zachowują, gdy napełnieni są Duchem Świętym. Słyszymy o tak zwanym padaniu w duchu, słyszymy o drgawkach, słyszymy o śmiechu w duchu, o płaczu i o innych różnych zachowaniach, które są określane jako dziwne. W Dziejach Apostolskich w drugim rozdziale mamy opis, gdy na ludzi zstępuje Duch Święty i wtedy oni zaczynają prorokować, mówić na innych językach, a ci ludzie, którzy stoją z boku, mówią: pijani, młodym winem się upili. I to jest kwintesencja tego, co nam się wydaje, gdy człowiek jest napełniony duchem. Otóż my, jako ludzie, mamy naprawdę ograniczoną zdolność ekspresji. My ekspresję naszą do drugiego człowieka wyrażamy poprzez to, jak się zachowujemy, przez uśmiech, przez płacz. Ale wiesz, możesz płakać ze szczęścia, możesz płakać z radości. Tak samo możesz drżeć z radości i z podekscytowania, możesz drżeć ze strachu. Możesz leżeć na ziemi, dlatego że trzymasz się za brzuch i się śmiejesz, a możesz leżeć na ziemi, bo nie masz sił. I to jest leżenie i to jest leżenie, to jest płacz, to jest płacz, to jest śmiech, to jest śmiech. Po prostu jest ograniczona liczba ekspresji. I po zewnętrznych objawach jest bardzo trudno ocenić, jaki duch stoi za danym człowiekiem. I Jezus mówi, że to, w jaki sposób się poznaje, czy ktoś jest prawdziwym, czy fałszywym nauczycielem, czy mówi z prawdy, czy mówi z nieprawdy, najlepiej jest poznawać po owocach. Ale nie tylko w ten sposób. Widzisz, Pismo Święte mówi, na przykład apostoł Jan mówi, nie każdemu duchowi wierzcie. Co to znaczy nie każdemu duchowi wierzcie? Na poprzednim filmie mówiłem o tym, że człowiek to jest duch, dusza i ciało i że niektórzy ludzie wchodzą w rzeczywistość duchową, na przykład nielegalnymi drzwiami poprzez jakąś medytację czy coś takiego. I gdy wchodzą poprzez medytację w taką rzeczywistość duchową, to tam mają do czynienia z inteligentnymi bytami, które są albo dobre, albo złe. I te inteligentne byty złe chcą człowieka wkręcić, uczynić z takiego człowieka swojego niewolnika. Więc trzeba się strzec. W jaki sposób się strzec? Pismo Święte na ten temat mówi. Jeżeli praktykowałeś do tej pory jakąś medytację czy cokolwiek takiego i pojawiają ci się duchy, z którymi rozmawiasz, to zadawaj im takie pytanie. Czy Jezus Chrystus przyszedł w ciele? I czy Jezus Chrystus jest Twoim Panem? Zadawaj to pytanie tym duchom. One, zdziwi się, co ci zaczną odpowiadać. Niektóre z nich powiedzą, tak, Jezus jest Panem, ale nie powiedzą, że ich Panem. Inne odpowiedzą, że tak, tak, przyszedł w ciele, ale i zaczną dodawać ale, że w duchowym i tak dalej. Nie, w ciele fizycznym. Czy on przyszedł na ziemię jako fizyczny człowiek? Takie pytanie zadaj. I kiedy zadasz takie pytanie, to wiele z nich zacznie przeklinać. Wiele z nich nagle Pokaże swoją prawdziwą twarz. Dlatego, że widzisz to, co jest zewnętrzne, to niekoniecznie to, co jest wewnętrzne. Nie wszystko złoto, co się świeci. Tak samo w rzeczywistości duchowej. Nie wszystko wygląda tak samo. Czasami ludzie padają dlatego, że są napełnieni Duchem Świętym, ale padają również bardzo często dlatego, że są zdemonizowani. Napada na nich duch słabości i po prostu leżą. Niektórzy mówią, a jak się pada na twarz, to wtedy z takiego ducha, a na plecy to z takiego ducha. Nie. To jest po prostu próba wytłumaczenia rzeczywistości duchowej w sposób fizyczny. To nie ma w ogóle możliwości, żeby w ten sposób robić. Zacytuję na to, co mówię, Pismo Święte. Mianowicie w pierwszym liście do Koryntian są takie słowa. W swojej mowie i poselstwie nie posługiwałem się przekonywającymi słowami mądrości. Zależało mi raczej na działaniu ducha i mocy, aby wasza wiara nie opierała się na mądrości ludzkiej, ale na mocy Boga. Czyli twoja wiara powinna się opierać na tym, że Bóg jest mocny. Twoja wiara powinna się opierać nie na tym, że coś jest bardzo logiczne i bardzo mądre, tylko na tym, że ty doświadczasz mocy Boga. I ta moc Boga, ona się wyraża między innymi przez to, że jesteś uwalniany, uzdrawiany i z twoim ciałem dzieją się rzeczy, których wcześniej po prostu nie przeżywałeś. To jest normalne. I jeżeli starasz się to zrozumieć przy pomocy mądrości ludzkiej, przy pomocy psychofizyki, to nie dojdziesz do poznania ducha. Dlaczego? Bo duch ma inną fizykę. Nie możesz psychofizycznie rozważać spraw duchowych. I dokładnie ten sam rozdział mówi to w ten sposób. O tym też mówimy nie w słowach dyktowanych mądrością ludzką, lecz w słowach, których naucza duch, wyjaśniając ludziom duchowym to, co z natury duchowe. Człowiek zmysłowy to jest taki psychofizyczny, nie przyjmuje spraw Ducha Bożego, są one dla niego głupstwem, nie jest w stanie ich pojąć, gdyż trzeba je duchowo rozsądzać. Tak samo jest z wszelkiego rodzaju padaniami, drżeniami, kontaktami z duchami, objawieniami maryjnymi i innymi. Należy je duchowo rozsądzać. To nie są rzeczy, które jest łatwo rozsądzać przy pomocy mądrości. Na to, żeby je rozsądzić, potrzeba mieć po prostu ducha i informacje płynące od Ducha Świętego. Trzeba słyszeć, mieć uszy duchowe otwarte, oczy duchowe otwarte na wizję, uszy duchowe na to, co Duch Święty mówić i tak należy je rozstrzygać. Niestety mądrość ludzka, logika, ona nie jest w stanie nam ocenić spraw duchowych, bo należy je rozsądzać duchowo, a nie psychicznie, czyli rozumowo lub emocjonalnie.
Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych filmów. Jeśli to nagranie jest dla Ciebie pomocne, prześlij je swoim znajomym.